Kolegium Nauk Przyrodniczych, Instytut Technologii Żywności i Żywienia. Siedziba władz kolegium, władz dziekańskich oraz dziekanatu Kolegium Nauk Przyrodniczych znajduje się w kampusie Uniwersytetu Rzeszowskiego przy ulicy profesora Stanisława Pigonia w budynku A0. Zajęcia dla studentów kierunku Technologia Żywności i Żywienie Człowieka prowadzone są głównie na Zalesiu. Jest to nazwa położonej na obrzeżach Rzeszowa dzielnicy i drugiego kampusu uniwersyteckiego. Zajęcia dydaktyczne na kierunku Technologia Żywności i Żywienie Człowieka w obrębie kampusu Zalesie realizowane są w nowoczesnych budynkach. Dobrze wyposażone sale wykładowe, laboratoria badawcze oraz hale technologiczne to wszystko sprawia, że kampus Zalesie stwarza bardzo dobre warunki do studiowania. Funkcjonowanie osób z niepełnosprawnością umożliwiają rozwiązania architektoniczne. W wielu punktach zorganizowano miejsca wypoczynku dla studentów. Biblioteka Uniwersytetu Rzeszowskiego. Studenci mogą korzystać z Biblioteki Uniwersytetu Rzeszowskiego. W strukturze biblioteki znajduje się czytelnia zlokalizowana w kampusie Zalesie. Tutaj studenci mogą korzystać z księgozbiorów oraz zbiorów cyfrowych związanych z tematyką technologii żywności i żywienia człowieka. Zajęcia dydaktyczne na tym kierunku prowadzone są w budynkach D3, D7, D9, D10. Bieżące sprawy studenckie obsługuje sekcja toku studiów w dziekanacie. Budynek D9. Tutaj znajdują się m.in. siedziba Instytutu, Centrum Konferencyjno-Naukowe oraz czytelnia. W budynku znajduje się aula na 200 miejsc oraz sale wykładowe.
Zajęcia z technologii informacyjnej, a także niektóre z przedmiotu żywienie człowieka odbywają się w salach komputerowych. W budynku D9 znajduje się Studium Języków Obcych Uniwersytetu Rzeszowskiego. Lektorzy prowadzą zajęcia z języka angielskiego i niemieckiego na pierwszym i drugim roku studiów pierwszego stopnia i na pierwszym roku drugiego stopnia. Studenci ostatnich lat studiów mają możliwość poznania techniki imersyjnej nauki języka angielskiego. W sali ćwiczeniowej Katedry Bioenergetyki, Analizy Żywności i Mikrobiologii prowadzone są przedmioty na pierwszym stopniu studiów takie jak bezpieczeństwo i higiena żywności, mikrobiologia żywności, procesy przemysłu fermentacyjnego, a także analiza mikrobiologiczna żywności. Ważniejsze wyposażenie to komora laminarna, autoklawy, waga analityczna, cieplarka z wytrząsaniem. W Zakładzie Ogólnej Technologii Żywności i Żywienia Człowieka funkcjonuje pracownia instrumentalna, w której studenci mają możliwość wykonywania podstawowych oznaczeń mikrobiologicznych, analizy tekstury czy potencjału antyoksydacyjnego. Laboratorium magistrantów udostępniane jest studentom realizującym prace dyplomowe z zakresu technologii żywności i żywienia człowieka. Tutaj studenci mają dostęp do programu dietetycznego Aliant oraz wagi z analizą składu ciała Tanita. Sala laboratoryjna służy do prowadzenia zajęć z takich przedmiotów jak chłodnictwo i przechowalnictwo żywności, analiza zafałszowań żywności, ogólna technologia i utrwalanie żywności oraz trendy w produkcji żywności bioaktywnej. W sali laboratoryjnej 248 prowadzone są takie przedmioty jak technologia przetwórstwa węglowodanów, prebiotyki w przemyśle spożywczym, technologia tłuszczowców, żywność dietetyczna, a także ocena jakości surowców i produktów roślinnych. W sali seminaryjnej realizowane jest seminarium dyplomowe oraz żywienie człowieka we współczesnym świecie. Zakład Produkcji Zwierzęcej i Oceny Produktów Drobiarskich dysponuje sprzętem używanym do realizacji badań prowadzonych z udziałem studentów. W sali laboratoryjnej 345 znajduje się 7 stanowisk roboczych. Sala wyposażona jest w drobny sprzęt do oceny jakości jaj i mięsa, takich jak planimetr czy zestaw do oceny wodochłonności.
W sali laboratoryjnej 346 znajduje się maszyna wytrzymałościowa, zestaw EQM, zestaw do oceny barwy mięsa i skorupy jaj, uniwersalny mikroskop oraz pozostały niezbędny sprzęt laboratoryjny. Pracownia Biochemii Analitycznej dysponuje laboratorium służącym do celów badawczych i dydaktycznych. Pracownia prowadzi zajęcia z bioprocesów technologii żywności, organizmów modelowych w badaniach aktywności biologicznej żywności. Tutaj również realizowane są prace dyplomowe. Zakład Chemii i Toksykologii Żywności dysponuje 5 salami dydaktycznymi oraz 9 laboratoriami badawczymi dla dyplomantów oraz studentów ze Studenckiego Koła Naukowego Technologów Żywności Ferment. W salach laboratoryjnych odbywają się ćwiczenia z przedmiotu chemia i chemia żywności. W sali 141 odbywają się ćwiczenia z analizy żywności i toksykologii żywności. Wyposażenie pracowni stanowią na przykład łaźnie wodne, wagi laboratoryjne, spektrofotometr UV-Vis, pH-metry, homogenizatory, czytnik płytek ELISA, miniwirówki, mikroskopy oraz drobny sprzęt laboratoryjny. Bliźniacze sale laboratoryjne przeznaczone są do ćwiczeń z biochemii żywności lub analizy składników biologicznie aktywnych w żywności. W ramach realizowanych prac dyplomowych studenci mogą korzystać z aparatury badawczej takiej jak teksturometr, mikroskop, system do ozonowania, spektrofotometr NIR, analizator antyoksydantów, system GCMS, zestaw HPTLC, reaktor fluidalny, reaktor okresowy z mieszaniem. Budynek D10. Zakład Technologii Mleczarstwa dysponuje linią technologiczną przetwarzania mleka.
Tutaj realizowane są ćwiczenia praktyczne z technologii mleka i przetwórstwa mleka. Linia technologiczna wyposażona jest m.in. w zbiornik na mleko surowe, wirówkę, pasteryzatory, wannę serowarską, prasę pneumatyczną. Laboratorium analiz mleka wyposażone jest na przykład w aparat Bentley, półautomatyczny licznik bakterii i komórek somatycznych, kolorymetr, spektrofotometr, komory laminarne, inkubator z wytrząsaniem orbitalnym oraz drobny sprzęt laboratoryjny. Linia technologicznego przetwarzania mięsa Zakładu Przetwórstwa i Towaroznawstwa Rolniczego umożliwia realizację zajęć z przedmiotu technologia mięsa oraz działalność studentów Koła Naukowego Kabanosik. Pomieszczenie wyposażone jest na przykład w stoły rozbioru, wilk, nadziewarkę ręczną, masownicę, kuter, komorę wędzarniczo-parzelniczą. Laboratorium analiz mięsa wyposażone jest w aparaturę do badania właściwości fizykochemicznych mięsa, takich jak teksturometr, spektrofotometr, analizator składu chemicznego mięsa, kolorymetr, planimetr elektroniczny. Zakład Ogólnej Technologii Żywności i Żywienia Człowieka dysponuje dwoma halami technologicznymi: linie technologiczne przetwarzania zbóż oraz linie technologiczne przetwarzania owoców i warzyw. W hali technologicznego przetwarzania owoców i warzyw odbywają się zajęcia z przedmiotu technologia owoców i warzyw oraz żywność wzbogacona. Znajdują się tu m.in. myjka owoców i warzyw z rusztem wibracyjnym, homogenizator mechaniczny, prasa taśmowa, zespół ekstrakcyjno-wyparny, pasteryzator grawitacyjny, zestaw do sterylizacji mikrofalowej soków i napojów, autoklaw do sterylizacji w opakowaniach zamkniętych, ekstruder, suszarka rozpyłowa, liofilizator. W Laboratorium Analiz Przetworów Owocowo-Warzywnych, które jest częścią hali przetwarzania owoców i warzyw, są realizowane zajęcia z przedmiotu technologia owoców i warzyw oraz prace dyplomowe.
W hali technologicznego przetwarzania zbóż prowadzone są zajęcia głównie z zakresu technologii piekarstwa i ciastkarstwa, ale też z zakresu technologii gastronomicznej. Tutaj znajdują się między innymi urządzenia i przyrządy do oceny towaroznawczej ziarna zbóż, maszyny i aparatura do przemiału ziarna. W hali znajduje się specjalistyczne wyposażenie do badania ciasta, takie jak farinograf, ekstensograf, drobny sprzęt gastronomiczny oraz piec piekarski z komorą fermentacyjną. W Laboratorium Analiz Wyrobów Piekarskich prowadzone są zajęcia z przedmiotu technologia piekarstwa i ciastkarstwa oraz prace dyplomowe. Wyposażenie obejmuje m.in. zestaw do oznaczania zawartości azotu, jednostkę do ekstrakcji Soxtec, zestaw do oznaczania zawartości błonnika pokarmowego. Laboratorium Biotechnologii wyposażone jest w niezbędny sprzęt do produkcji i późniejszej analizy napojów alkoholowych, taki jak fermentatory, kolumna rektyfikacyjna czy aparat Oneofos umożliwiający badanie składu chemicznego np. win. Działalność dydaktyczna prowadzona w Laboratorium Analiz Instrumentalnych Składników Żywnościowych obejmuje analitykę żywności pochodzenia roślinnego oraz analizę chromatograficzną. W laboratorium są chromatografy cieczowe i gazowe, spektrofotometr, aparat do pomiaru barwy Hunter Lab oraz drobny sprzęt laboratoryjny. W pracowni analizy sensorycznej prowadzone są zajęcia z analizy sensorycznej. W laboratoriach Katedry Bioenergetyki, Analizy Żywności i Mikrobiologii odbywają się zajęcia dydaktyczne z przedmiotów analiza żywności oraz metody fizyczne w analizie żywności. Laboratorium wyposażone jest na przykład w spektrofotometr, analizator rtęci, spektrofotometr optyczny ICP, analizator chloru i fluoru, kalorymetr. Budynek D7.
Laboratorium Molekularnych Metod Identyfikacji Bakterii, Wirusów i Grzybów Katedry Bioenergetyki, Analizy Żywności i Mikrobiologii. Tutaj prowadzone są zajęcia z bioprocesów w technologii żywności, analizy mikrobiologicznej żywności oraz badania w ramach prac dyplomowych i działalności studentów w ramach Koła Naukowego Ferment. Laboratorium wyposażone jest na przykład w bioreaktor, system biolog, aparat real-time PCR, zestaw do elektroforezy. Aparatura badawcza Katedry Bioenergetyki, Analizy Żywności i Mikrobiologii obejmuje też chromatograf gazowy, chromatograf cieczowy oraz analizator aminokwasów. Studenci korzystają z tego sprzętu w ramach wykonywania badań do prac dyplomowych. Zajęcia z wychowania fizycznego prowadzone są przez Studium Wychowania Fizycznego i Rekreacji dysponującego różnymi obiektami sportowymi. Ważnym elementem infrastruktury są domy studenckie. W kampusie Zalesie znajdują się czteropiętrowe domy studenta Merkury i Hilton z segmentowym układem mieszkań. Na jeden segment przypadają dwa pokoje, aneks kuchenny, łazienka z prysznicem i WC. W każdym pokoju jest dostęp do internetu. Na piętrach znajdują się kuchnie wyposażone w kuchenki gazowe i piekarniki elektryczne. Studenci mają dostęp do pralni, sali cichej nauki, sali telewizyjnej, sali z bilardem. Przed akademikami znajduje się duży parking z miejscami postojowymi dla osób z niepełnosprawnościami. W niedalekiej odległości od kampusu Zalesie znajduje się pętla autobusowa, postój taksówek, sklep spożywczy, apteka, bankomat.